Co jest zdrowe?
What is health?
Czemu jedzenie jest bolesne? Co zmienić, żeby być zdrowym? Czemu trudno schudnąć? Skąd mam wiedzieć, co jest dobre?
Our gut affects our whole body.
Przewód pokarmowy ma wpływ na cały organizm, na nasze zdrowie.
So much about our health. All of it is cool.
To jest fajne.
Gut science has been the hottest area for the last decade or more.
Nauka o przewodzie pokarmowym to najpopularniejsza dziedzina od dekady albo dłużej.
Wow. Diseases like anxiety and depression, cancer, autism, Parkinson's are all related to the gut.
Choroby jak stany lękowe, depresja, nowotwory, autyzm czy Parkinson mają związek z jelitami. Ludzie nie wiedzą, co jeść, bo wszystko wygląda zdrowo.
Look healthy.
Ile błonnika ma jeden hot dog? Co? Zero?
It would be awesome if I could understand what's happening in my own body.
Wspaniale byłoby wiedzieć, co dzieje się w moim ciele. Zachodnia dieta, antybiotyki mogą prowadzić do najpowszechniejszych i poważnych schorzeń.
Western diet, antibiotics may be pushing us towards our most common and serious diseases.
Co na Boga jecie, że chudniecie, a ja nie?
We're trying to understand what's going on with all this variance that makes people different.
Staramy się zrozumieć, co sprawia, że ludzie tak się różnią. Kluczowy jest mikrobiom.
We think the microbiome is key to that. Everybody has a unique microbiome.
Każdy ma unikatowy mikrobiom.
It is the missing part of the puzzle.
To brakujący element.
And if we just look at the gut, all this gets much easier to understand.
Jeśli przyjrzymy się naszym jelitom, łatwiej będzie to zrozumieć.